Wykonująca je śledcza stosuje zgrabną technikę.
And I have taken tons of polygraphs, obviously in my training. I went to 10 weeks for training. I've been a polygrapher for about 5 years. I went to the best school in the country. So I want you to have confidence in the fact that if you had nothing to do with this disappearance, like, we're going to find that out today. Okay. I have the best training that they offer in the United States.
Zapewnia Chrisa, że jest najlepiej przeszkolona i bardzo doświadczona, co ma podłamać w nim poczucie, że wariograf da się oszukać.
I use the most validated testing that's before that I'm going to ask you the questions. So,
Po krótkiej rozmowie o przeszłości ich związku rozpoczyna się przykładowy test mający go zapoznać z całą procedurą. Składa się z trzech wariantów pytań. Pierwsze pytanie jest bardzo proste i przesłuchiwany z łatwością odpowiada na nie zgodnie z prawdą.
are you now in the state of Colorado?
Yes.
Drugie to kontrolowana nieprawda. Chris wie, że gdy usłyszy before 2018, ma specjalnie skłamać. Te pytania są skonstruowane tak, by intuicyjna odpowiedź brzmiała nie.
For 2018, have you ever wanted to hurt someone to get even with them?
No.
Trzecie pytanie dotyczy bezpośrednio sprawy i podejrzany musi odpowiedzieć na nie zgodnie z prawdą.